Witajcie, jest to stekman dziesięć i dziś zapowiem wam już trzeci konkurs. Wow, trzeci konkurs. Ale szybko ten czas leci. Dobra. Trzeci konkurs jest trochę inny, bo nie chodzi w nim tylko o wymyślenie jakiejś nazwy, tylko chodzi o odpowiedzenie na pytanie. No i y, teraz trochę o konkursie. Zadam pytanie, wy na nie, i ten, kto pierwszy napisze w komentarzu odpowiedź, to tego oto gościa na tym pomniku nadam, nadam mu nazwę jego nickiem. Czy na przykład jak Bartek dwa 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 pięćset odpowie na pytanie, to ja tego gościa nazwę Bartek dwa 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 pięćset. Rozumiecie chyba. Oczywiście, oczywiście to był przykład. No i o, taka ma maciupeńka makieta. Tutaj są trzy um, kubki droidów płonące. Tutaj klony zdjęły hełmy i stoją. Tutaj komando Stekman i komando Spark. No i ten pomnik. No i y, teraz pytanie, na które macie odpowiedzieć. Co jest na moim niku YouTube? Czyli ci, którzy nie wiedzą, co jest na... Y, jakie, czego jest zdjęcie mojego niku. Stekman dziesięć. Pewnie wiecie, o co chodzi, ten obrazek do mojego użytkownika. Y, no i co więcej mówić. Krótki film, konkurs, krótka makieta i